Hejka widzowie, dzisiaj oto zagramy sobie w Multicraft. Znaczy zagramy sobie w Roblox, ale dokończę właśnie wam pokazywać części moich budowli, które dotychczas zbudowałam, no bo na wcześniejszym filmie mi się właśnie coś, coś mi się w ogóle ścięło, no i mi wyłączyło film. Dlatego pokażę wam drugą właśnie moją trzecią, ostatnią budowlę w Multicraft właśnie, właśnie na drugim filmie. Tego to mój skin wygląda. Teraz wam pokażę w ogóle. Ja mam tu dużo rzeczy. W ogóle. Tak jak sami widzicie, mam tu drabinkę lodową, mam tu wodę, mam tu mnóstwo jedzenia i dwie jeszcze jakieś miksturki. Miksturka ogniodporności, miksturka nocnego widzenia. Do tego sztabka złota, kukurydza i różne takie rzeczy. No i jeszcze sobie w jedzeniu. O, właśnie dodano te cukierki. No to je też sobie właśnie dam. Tak więc właśnie dodam sobie też te rzeczy. O. No i tutaj jest właśnie pukać nam. Tutaj opętana dziewczynka Sigma Dom. To akurat Miłosz napisał. A tutaj w ogóle mam, widzowie, tak jak sami widzicie, wszystko nie mam z bloków, tylko mam z śnieżki. Mam normalnie, widzowie, wszystko z śnieżki, ten cały dom. O. A tutaj właśnie y, mam mnóstwo jedzenia. Jest tu właśnie kurczak, miksturka niewidzialności, no i dużo więcej jedzenia. No i tutaj też jest mega dużo jedzenia, ale tutaj no to już są takie bardziej zdrowe rzeczy.
A tu są wszystkie ciasta, jakie są możliwe w tej grze. Akurat tu są trzy czarne łóżka, tu jest ciasto jagodowe i tu jest kolejna skrzynka, ale to już jest z blokami. Jeden właśnie kurczaki, do tego napój jagodowy i do tego właśnie tutaj są narzędzia. Mm. Właśnie czerwone, zielone, złote i niebieskie. Trzy łóżka i diamenty. No i tutaj są zbrójki. A tutaj jest zejście do piwnicy. No. I ostatni schodek, no to już jest taki lodowy. No i tutaj właśnie jest, że można sobie usiąść. Tutaj są trzy zbrojki, tutaj jest mnóstwo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć skrzynek. Tutaj jest z jedzeniem. Tu jest z miksturkami. Tu jest z jedzeniem, narzędziami. To jest właśnie z jedzeniem tutaj. Są trzy plecaczki. Łóżeczka czarne, do tego narzędzia. To czyli mieczyki, siekierki mm, i do tego kilofy i motyki. Do tego tu jest bloki diamentowe i drabinki. No. No to, to są trzy. Tutaj skrzynki. Tu jest właśnie z jedzeniem takim, że chleb, jajka, no i mięso różne. Do tego środkowa, no to jest z diamentami, emeraldami i rubinami. Do tego z sztabkami złota, z złotą lunetą.
No i stalową strzałką. No i trzy już właśnie trzy, trzy łuki właśnie już z tymi strzałkami. No i na dole u góry właśnie złota, a na dole stalowa luneta, a u góry złota luneta. No. No i ostatnia skrzynka jest pusta, ale w ostatniej skrzynce dam te najnowsze rzeczy. To czyli te cukierki. No i właśnie w ostatniej skrzynce na dodatek widzowie wam właśnie dam tutaj o właśnie dam tutaj te cukierasy nowe z upgrade'u halloweenowego, bo chyba to jest właśnie z tego upgrade'u halloweenowego, ale tego no to akurat nie wiem, z którego to jest upgrade'u, czy z tego najnowszego halloweenowego, czy z którego. To to wam widzowie niestety tego nie powiem, no bo nie wiem. Tak jak już wcześniej powiedziałam. No. Tak. Więc widzowie, zagramy sobie jeszcze w różne inne gierki, ale to później akurat, no bo później akurat wam widzowie pokażę te właśnie gierki, w które będziemy grać na Roblox, ale naprawdę w różne będziemy grać gierki na Roblox. No.
Myślicie, że to może być przypadek?
Tak więc...
A gdzie on teraz jest?
No.
Chłopaki, uda ci się, jak się do niego dodzwonić. Jasne, szefie, robi się. Detektywi nie zastali Łukasza Dąbrowskiego w jego mieszkaniu. Postanowili poczekać na niego, ponieważ jego telefon lokuje się w pewnym
No. Tak więc widzowie, zagramy sobie też w inne gierki, a ja wam to oczywiście jak zawsze skrócę. Tak więc widzowie, zagramy sobie oczywiście w Brookhaven. No bo nie ma dnia, w którym byśmy oczywiście nie zagrali Brookhaven, no bo zawsze akurat gram w Brookhaven. Na każdym praktycznie odcineczku. Może czasami są wyjątki, że nie nagram akurat. Ale tak to, no to zazwyczaj akurat właśnie nagrywam. Widzowie właśnie. A czekajcie, no bo ja mam w ogóle jakiś dziwny strój. Za chwilę się w niego. Właśnie za chwilę się zmienię ten strój, dlatego widzowie czekajcie. Tak więc widzowie, już zmieniłam swój strój. Już mam swój normalny strój jak zawsze. No a teraz e, X D X D naprawdę widzowie X D. Dobra, a teraz W ogóle zobaczmy, czy już... Czekajcie, widzowie, no bo chyba znowu będzie jakiś kolejny upgrade dotyczący właśnie coś tutaj dzisiaj, no bo tak jak widzowie wiecie, dzisiaj jest piątek, no bo ja nagrywam to widzowie w piątek i wam właśnie wstawiam to w piątek. Mm. Tak więc, jak widzowie nie widzieliście jeszcze mojego poprzedniego, moich poprzednich filmów, no to nagrywam właśnie z tego właśnie poziomu dziecko łatwo średni, a następną część nagry-, a następną część nagrywam ciężko ekstremalne. No, a następną właśnie część nagrywam ciężko ekstremalne, a to no to nagrywam razem, to czyli dziecko łatwo, średni, ciężko, ekstremalne. No dlatego ja to wszystko widzowie wam na filmie pokazywałam, jak to wszystko oczywiście zdobyć. Tak więc jak ktoś jeszcze tego nie ma zebranego, no to, no to niech sobie zobaczy mój film. No bo właśnie nagrywałam z... Właśnie nagrywałam z upgrade'u. Tak więc ja wam oczywiście wszystko nagrywam od razu. A teraz zagramy sobie jeszcze w inną gierkę. Oczywiście widzowie, no bo zawsze nagrywam z też innych gierek. Dlatego ja wam to oczywiście zetnę, tak jak zawsze. Tak więc widzowie, zagramy sobie jeszcze właśnie w tą gierkę. Tak więc ja wam to widzowie oczywiście gierkę. Ja już z niej nieraz widzowie właśnie nagrywałam. Tak jak sami bardzo dobrze wiecie, no bo na którymś z odcinków też na niej nagrywałam.
W poprzedniej części mężczyzna atakuje kobietę, która świątecznie za przekazanie listu. Okazuje się, że są małżeństwem.
Tak więc
Że dostała anonimowy list z żądaniem pieniędzy w zamian za niejawnienie swojego
widzowie, myślę, żeby to było na tyle z tego odcineczka.
Nie spodziewała
Nagrałam wam właśnie y, dużo.
się, to siostra pierwszej
Nagrałam wam właśnie mój, mój trzeci serwer na Multicraft.
jednego z nich. Mężczyzna jest
A więc to by było na tyle z tego odcineczka. Tak więc widzowie, papatki. Jeszcze dzisiaj nagram film z upgrade'u właśnie w Brookhaven. Tak więc papatki.
Ludwik Dąbrowski. Zgadza się.